Cezary Żak po ponad 30 latach małżeństwa z Katarzyną powiedział o rozwodzie. Nawet jego mama zareagowała. Cezary Żak, 61 litrów, i Katarzyna Żak, 59 litrów, są razem od 38 lat. Ich związek przeżył wiele wzlotów i upadków, a kilka lat temu para zdecydowała się nawet na odnowienie przysięgi małżeńskiej. Tym bardziej zaskakujące jest to, że Cezary Żak po ponad 30 latach wspólnego pożycia z Kasią zdecydował się powiedzieć o rozwodzie, który fundują mu media. Kropka. To zdarza się cyklicznie. Aż trudno uwierzyć, że coś takiego ich spotyka. Nawet mama aktora stanowczo zareagowała. Cezary Żak i Katarzyna Żak to jedna z tych par, która w polskim show biznesie trwa mimo upływu czasu. Są razem już od 38 lat. Kropka. To imponujący wynik, a fani niezmiennie kibicują temu związkowi. I choć Żakowie przeżyli wiele wzlotów i upadków, to koniec końców zawsze spadają na cztery łapy. Kilka lat temu odnowili nawet przysięgę małżeńską, co uczynili w Jeruzalii, czyli, co ciekawe, w serialowych Wilkowyjach, gdzie toczy się akcja Rancza. Niewiele osób wie, że Cezary Żak po ponad 30 latach małżeństwa z Katarzyną postanowił otworzyć się na temat rozwodu. Wszystko za sprawą doniesień medialnych, które powtarzają się rok do roku. Kropka. Aż trudno w to uwierzyć, ale pojawiają się cykliczne publikacje dotyczące ich rozstania. Cezary Żak uchylił rąbka tajemnicy, jak reaguje na te nieprawdziwe pomówienia. Okazuje się, że pewnego razu na to wszystko zareagowała nawet jego mama. Cezary Żak po ponad 30 latach małżeństwa z Katarzyną powiedział o rozwodzie. Nawet jego mama zareagowała. Cezary Żak w wywiadzie dla Plejady z 2021 roku opowiedział o tym, jak to jest z tym jego rozstawaniem się z Katarzyną Żak, które fundują im media. Wówczas wyszło na jaw, że zdarza się to systematycznie. Zauważył nawet pewną tendencję. Od kilku lat właśnie w sierpniu, w okolicach moich urodzin, zawsze pojawiają się artykuły o tym, że się rozwodzimy. To już stało się anegdotyczne. Nawet koledzy z branży się z tego śmieją i gdy przychodzą wakacje, mówią, o, zaraz będą was rozwodzić. Śmiech, w tym roku czekaliśmy na to z Kasią i się nie zawiedliśmy. Jedna z gazet w sierpniu napisała, że w rodzinie Cezarego Żaka szykuje się rozwód. Zawiadomiła mnie.
Fani odetchnęli z ulgą i mają nadzieję, że Cezary Żak i Katarzyna Żak jeszcze długo będą razem.